Satnam. Witam Cię serdecznie na czwartej lekcji Kundalini Yogi. Dzisiaj przedstawię Ci ćwiczenie, które jest już połączeniem trzech elementów. Będzie tutaj oddech ognia, będzie mulband i będzie ćwiczenie nazywane jazdą na wielbłądzie. Jest to ćwiczenie, które możesz wykonywać zawsze w momencie, gdy siedzisz, czy jesteś w biurze, czy w samochodzie, czy masz pozycję siedzącą na krześle. Polega ono na tym, że zaczynasz wdech do przodu i poruszasz dolnym odcinkiem kręgosłupa. Czyli jest taki ruch właśnie zbliżony do jazdy na wielbłądzie. W momencie, gdy poruszasz swoim kręgosłupem, pobudzasz energię. Pobudzasz energię z dołu w górę, wzdłuż kręgosłupa. I do tego dodajesz oddech. W momencie, gdy robisz ruch do przodu, bierzesz wdech przez nos, ruch do tyłu, wydech. Czyli wdech, wydech. I w ten sposób co najmniej jedną minutę poruszasz się. Co dzieje się? Kręgosłup zaczyna się uelastyczniać, kręgi się luzują, wszystkie napięcia, które masz na dole, zaczynają się rozpuszczać i energia zaczyna przepływać wzdłuż kręgosłupa. W momencie, gdy już oddychasz co najmniej minutę i robisz ten ruch, możesz wtedy przerwać i wtedy zaciskasz mulband i mocno zwieracze, narządy płciowe, pępek, pośladki napinasz i przyciągasz pępek do kręgosłupa bardzo mocno. I utrzymasz chwilę. I rozluźniasz. I wtedy możesz na chwilę usiąść z zamkniętymi oczami. Poczuć, jak energia podnosi się stopniowo w górę, jak rozchodzi się w Twoim brzuchu. I to jest to ćwiczenie. Satnam. Dziękuję bardzo.